Sponsorem dzisiejszego odcinka jest kapiak kropka pl. Kupujesz czy licytujesz?
Google Plus stało się popularne bardzo szybko i nie mogło zabraknąć aplikacji tej usługi na iPhone'a, która wczoraj pojawiła się w AppStore i jest dostępna za darmo. W tym filmiku pokażę Wam, jak wygląda aplikacja i podzielę się z Wami moimi opiniami. Od razu trzeba zauważyć, że aplikacja jest dostępna tylko na iPhone'a trzy G, trzy G S i cztery. Zaraz po otwarciu aplikacji ukaże nam się dashboard z pięcioma opcjami: Stream, Huddle, zdjęcia, profil oraz kręgi. Na dole mamy pokazaną ilość powiadomień. Zakładka Stream, coś na styl tablicy na Facebooku, została podzielona na trzy części. Kręgi, czyli tutaj wyświetla nam się to, co pisaliśmy my i nasi znajomi, Nearby, czyli to, co dzieje się koło nas, oraz Incoming. Właśnie tutaj, w zakładce Stream, mamy możliwość zameldowania się w jakimś miejscu, w jakim aktualnie jesteśmy i napisania o tym, co teraz myślimy, co aktualnie robimy i tak dalej, czyli to, co na Facebooku. Oczywiście najfajniejszą funkcją są kręgi. Jak już napiszemy to, co chcemy, klikamy w wybór kręgów i wybieramy, komu chcemy to pokazać. Przejdźmy teraz do kręgów. Pierwszą zakładką są ludzie, czyli wszyscy znajomi, jakich zaprosiliśmy. Po kliknięciu w konkretną osobę pojawia nam się jej tablica. Do wyboru mamy również informacje na jej temat oraz jej zdjęcia. W prawym górnym rogu mamy możliwość zablokowania kontaktu. Jeżeli klikniemy w zakładkę kręgi, to oczywiście pokażą nam się owe grupy. Mamy możliwość dodawania nowych kręgów, przeglądania znajomych, wpisów tylko tych osób oraz ich zdjęcia. Huddle to, tak jak wcześniej wspomniałem, coś w rodzaju czatu na Facebooku, tylko bardziej rozbudowanego i działającego zdecydowanie sprawniej. Dzięki tej funkcji możemy rozmawiać z jedną osobą bądź kilkoma, a nawet całymi kręgami. Niestety aktualnie nie ma możliwości kasowania już powstałych czatów. W zakładce zdjęcia nic szczególnego nie znajdziemy. Mamy możliwość przeglądania zdjęć naszych znajomych, naszych albumów oraz dodawania kolejnych z poziomu aplikacji. Notyfikacje zostały stworzone chyba najprościej jak się dało, jednak na dzień dzisiejszy albo działają, albo nie. Warto jeszcze zauważyć, że osoby, które korzystają z Google Plus jako aplikacji i chcą na przykład ze sobą porozmawiać, a jedna z nich ma telefon z Androidem, a druga z iOS, to mogą wystąpić problemy z synchronizacją wiadomości. Mogą często nie dochodzić lub nie będą pojawiały się wcale. Ogólnie muszę przyznać, że Google wykonało kawał dobrej roboty, tworząc tę aplikację. Wymaga ona jeszcze kilku poprawek, jednak myślę, że w najbliższym czasie dojdą jakieś aktualizacje. Jeżeli nie macie nikogo, kto mógłby Was zaprosić do Google Plus, wystarczy w komentarzu pod filmikiem podacie swojego maila. Ja lub Michał postaramy się wysłać zaproszenie jak najszybciej. Do zobaczenia.
Sponsorem dzisiejszego odcinka był iShopWAW kropka pl, serwis iPodów.